Dzień dobry moi drodzy, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku. Coś często te odcinki już są, więc fajnie złapaliśmy wreszcie jakąś regularność, bo w listopadzie byłem rozleniwiony, a teraz się wreszcie wziąłem za kanał, więc cieszę się bardzo. Możecie zostawić subskrypcję i lajka, żebyście dali mi trochę takie wsparcie. I cóż, przechodzimy. Dzisiaj w sumie trochę takie małe podsumowanie kolejki, jakby się zastanowić. No może zacznijmy od tego jednak najciekawszego tematu, czyli, czyli Legia Warszawa przegrała z Piastem Gliwice dwa do zera i zaraz sobie ten mecz głębiej omówimy, ale Legia już jest w strefie spadkowej. Myślę, że długo tam nie pobędą, ale jednak jest już w strefie spadkowej, co bardzo źle świadczy. Osiem meczów już bez wygranej są, jak widziałem statystyki. I tutaj Legia ma bardzo duże problemy. Nie umieją wykańczać akcji, nie umieją wykańczać, nie trafiają w bramkę, trafiają w bramkarza. Mecz z Piastem Gliwice, wiadomo, że tak nie było, ale po prostu wyglądał, jakby piłkarze Legii nie chcieli wygrać tego meczu. Strzelali w bramkarza co chwilę. W pewnym momencie wystarczyło przelobować bramkarza i byłby bramka. Legia tego nie robiła. Legia ma takie problemy od dawna tak naprawdę, bo miała takie problemy już w meczu z Motorem, w którym mogła wygrać, a wyniosła tylko jeden punkt. I to się, moi drodzy, właśnie tak kończy, że niewykorzystane okazje się mszczą i proszę bardzo, osiemdziesiąta piąta minuta, pierwsza bramka i potem w doliczonym czasie rzut karny. I moi drodzy, macie już wynik, który nie jest zadowalający. Więc tak, no naprawdę to nie jest wynik marzeń Legii. I przyznajmy sobie, kibice Legii są sfrustrowani. Jeszcze przecież ostatnio tam jakiś ich szef zarządzający dopingiem na Żylecie został ukarany dwu, dwoma latami zakazu stadionowego. No to tak za bardzo niesportowa informacja, ale tak, moi drodzy, sytuacja jest o tyle dobra jak dla Legii, że to jest tylko jeden punkt różnicy pomiędzy Motorem, który ma piętnaste, ale teraz ta liga jest porąbana, Ekstraklasa, dlatego że na przykład Piast Gliwice ma siedemnaście punktów, a już Zagłębie Lubin ma dwadzieścia pięć punktów, więc to nie jest aż taka duża różnica. Na razie strefa spadkowa wygląda ciekawie. Nie powiedziałbym na początku sezonu, że tak będzie wyglądała strefa spadkowa. Zdecydowanie bym tego nie powiedział. Piast Gliwice, Bruk Termalica Nieciecza, Legia Warszawa. Nigdy bym nie pomyślał, że może takie coś się stać. No moi drodzy, my wracamy, Ekstraklasa wraca trzydziestego stycznia. Legia ma tak naprawdę miesiąc i parę dni na poprawę swojej gry. Jeśli nie poprawi swojej gry, to będzie katastrofa w tym klubie, dlatego że, moi drodzy, Legia ma trenera, jakiego ma i taka jest prawda, że wokół Legii ostatnio było bardzo dużo szumu, szumu medialnego <coughs> dotyczącego nowego trenera i to jest bardzo. Nawet Augustyniak po meczu powiedział, niech ten rok się skończy, cytuję, ale kończy się tak naprawdę antyrekordem Legii. Augustyniak, ja tu zacytuję, bo sobie zapisałem tą wypowiedź. Jest mi wstyd przede wszystkim za to, na jakim miejscu jesteśmy i jak to wygląda. Po każdym meczu mówimy sobie, że będzie lepiej i w kolejnym się podniesiemy, a tak naprawdę jeszcze bardziej spadamy. Mówił bezpośrednio Augustyniak po porażce Legii z Piastem. Więc naprawdę to jest żenada, zgadzam się z Augustyniakiem, co rzadko mówię. <laughs> Dobrze, przejdźmy do kolejnego, tego już mniejszego wątku, to o nim to chwila tak na... To taki zapychacz miał być. Motor przegrał z Arką Gdynia. Sytuacja Motoru też nie jest za najlepsza. piętnaste miejsce w tabeli. Arka, nie wiem, które ma miejsce, ale no nie jedenaste ma Arka, teraz sprawdziłem, ale nie wygląda to za dobrze. I tutaj była kontrowersja, w sumie tylko dlatego wziąłem ten mecz, ponieważ w, w końcówce pierwszej połowy Podobno była ręka piłkarza Motoru Lublin, lecz sędzia nawet nie podszedł sprawdzić tego i po prostu nie podyktował karnego. V A R nawet go nie zawołał do tego monitoru. Nie podyktował karnego. Sędzia, jeśli ktoś ogląda Ekstraklasę, bardzo znany, Raczkowski Patryk. Więc naprawdę bardzo źle to się ułożyło dla Arki Gdynia, ale w końcu wygrali i Motor Lublin zawiódł. Tak naprawdę dlatego, że w tamtym sezonie byłem wielkim optymistą co do Motoru, a tak naprawdę teraz chwieją się, chodzą po cienkiej linie, mogą jeszcze stracić równowagę i spaść, moi drodzy. Więc to, co się stało z Motorem, jest przerażające. Arka Gdynia wygrali ten mecz. Nie powiedziałbym, że grali wspaniale, bo Motor też nie wykorzystywał okazji. Coś z tym niewykorzystywanymi okazjami jest, ale w miarę, no Arka to tak gra przegrana, przegrana, zwycięstwo, przegrana, zwycięstwo, przegrana, zwycięstwo, przegrana. To jest taki typowy średniak, moi drodzy. Nic nie osiągną, przyznajmy sobie, w tym sezonie. Jak dostaną się do top osiem, będzie dobrze. I tyle. Moi drodzy, dobrze, ja już chciałbym zakończyć. Dziękuję bardzo, że wysłuchaliście do końca. Też ja troszkę mm, le- leciutko chory jestem. Dziękuję bardzo serdecznie. Do widzenia.